Siemanko wszystkim, tutaj Thalas i chcę wam powiedzieć tylko o jednym, mianowicie o tym, że chcę, abyście zarejestrowali się do rozgrywek gildii. Zaraz wam wyjaśnię, dlaczego jest to takie ważne w tym momencie. Z prostego powodu. Po pierwsze, nie tracimy tam wojska. To jest najistotniejsza tutaj sprawa. Druga, wkurwia mnie to, że tak światło świeci mi w twarz z tej strony. Jest to niebywale denerwujące. Trzecia rzecz. Możemy uzyskać za to nagrody. Wystarczy, że masz zamek na 9. levelu. Rejestrujesz się tutaj właśnie do rozgrywki gildii, tam gdzie masz na przykład wydarzenia indywidualne i tego typu tam wszystkie inne wydarzenia. Nie ma nic prostszego. Następnie wciskamy całe wojo, najsilniejsze, które mamy. Oby tylko nie było w polu te najsilniejsze wojo, które mamy po prostu, więc jak nie będzie w polu, bo mamy na to jeden dzień, żeby się tam zarejestrować. I polega to mniej więcej na tym, że później jest po prostu walka pomiędzy gildiami, która jest symulacją. Coś jak symulacyjne mecze w Football Manager, powiedzmy. Coś tego typu. Więc tak mniej więcej to wygląda. Chodzi o to, że nic na tym nie można stracić. I kolejna rzecz, o której chciałem z wami pogadać, mianowicie, że jeżeli zauważycie jakiekolwiek tutaj zachowania kogokolwiek, które są i wydają się wam podejrzane, śmiało piszcie mi o tym, mówcie, szczególnie na nowe osoby, które przychodzą do nas do gildii, bo mimo wszystko stwierdziłem, że werbunek zostawimy na razie otwarty, ale tylko na razie. Później, kiedy osiągniemy już powiedzmy czwarty poziom prezentu, ludzie sami się będą do nas pchali. Szczególnie, że u koksów panuje spartańskie warunki. O. A co za tym idzie? Ludzie stamtąd odchodzą, czego przykładem jest Monika, która odeszła od koksów i przyszła do nas. My staramy się wspierać wszystko to samo, co oni robią, z tą różnicą, że nie wypieprzamy za takie rzeczy. Chyba że ktoś jest nieaktywny kilka dni, no to i nie powie o tym wcześniej, no to chyba raczej w tym momencie jest normalne, że takiej osoby nie potrzebujemy w gildii. Więc w sumie to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania i ostatnia rzecz, o którą was proszę, zasubskrybujcie mój kanał, naprawdę bardzo mi to pomaga. Kliknijcie łapkę w górę.
No i dzwoneczek oczywiście, bo niestety YouTube ucina zasięgi, a co za tym idzie, nawet jeżeli macie mnie w subskrypcjach, mogę wam się nie wyświetlić, właśnie dlatego, że YouTube te zasięgi ucina według własnego uznania.